No to co, ja idę ze Stachem pod A, a Włodek sam B, wyjebą go do nas i Kumbrox Smida.
Ole ci popcorn niezły.
A, o, a, o, a, o.
No ja ci dam
Ja ostatnio grałem dobrze B. A nie potrafię.
Zostaw Włodka na razie. Najwyżej się zamienicie po tym. No, na razie niech zostanie tak, jak jest.
O, Kumbrox w sklepie.
W Goleszowie.
Nie, nie jestem po prostu sobie.
Goleszowie!
Rampa, rampa, czterech.
Dobra, chodźcie, chodźcie już do nas.
Idę.
Włodek tylko zostań może. Nie, wszyscy, bo jest paka.
Tutaj podwójnie.
Wszyscy oni nie będą rotowali na pistoletówce XD.
Jest, już wszedł rampa. Brawo.
Skarpeta jeden chyba. Nie, nie ma.
Tam jest wybongo.
Jest skarpeta, była.
Brawo. A laścik?
Chuj wie.
Fake chyba był.
No nie, sam się prawie zabiłem.
A nie. To ja go idę szukać. Najwyżej zdechnę, trudno.
Dominik Fagot.
Sejwuję pistoletówkę?
No Kevlar sejwuje, ja bym sejwował też Kewa, już mi się nie... Tak to $600 marnujesz.
No tu jest.
Gdzie jest? Brawo.
A.
Jest A, jest B. A nie,
Paka.
B?
dobra, to masz.
A to Stasiek zapamiętaj tak.
Nie, jest 1B, jest 1B. Rzucam tego flesza twojego.
Dobra, rzuć i spróbuj go zabić.
Jest mid. Jest mid.
Mamy przewagę w kile.
Jest paka.
Paka była gdzieś.
B.
Paka jest na schodach.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Pit.
Trzeba go dojechać.
Jest jeszcze jeden B.
Chodź ze mną pikujecie. 3, 4. A, jesteście na schodach.
XD.
Brawo.
Może mi ktoś pomóc?
Ja! Już lecę. O, pustynny orzeł.
Ładnie.
Ale Terminator. Tu idzie B.
B, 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 paka, B, paka, B, paka.
Lecę.
Pit, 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 pit.
Jest, nam idzie, no. Palę go.
Albo B mamy.
Minus 91, 1.
Dobra, nie podejdzie tam.
Mit czy...
Flash, uważaj. Na schod.
Na goleszów dali.
Ziomek z paką ma 0. Prawdopodobnie poszedł A i oni teraz fejkują B.
Ta, chodźcie. Sprawdźcie, bo może być A.
B.
B czy A?
B.
B? Mhm. Brawo, kurde, ja nic nie muszę robić na razie w tym meczu. Puśćcie mnie już go. Dobiję może.
Też uważaj, leci flash na schody.
Minus 91.
No nie, ja zeswitchowałem broń przypadkowo. Ja pitole.
Ale jesteś nubkiem.
No jest.
Poinformuj mnie kiedy.
Teraz, teraz!
Going frajer.
Czekaj, czekaj. Rzucam. Jezus Maria.
Rampa czysta.
Jest, jest, jest.
Zachodź plecy.
Nieważne, co się stało.
Jest.
Zachodź plecy jeden. Chodź.
Aha!
Chodź rampa.
Ale wiedział, ale wiedział.
Jest ktoś yellow?
Dwóch jest pod pitem. Minus 54, 1.
Gdzie jest Pete?
Oho!
Gdzie jest Pete?
Lecą A czy B?
Dwóch konektor.
Pit to są te schody na sajcie.
W konektorze byli.
A, okej, dobra.
Nie wiem, jakim prawem go nie zabiłem.
Jest A, smoke rzucił.
Tak, kładzie pakę na standardzie chyba.
Plantuję, plantuję.
Nie. Brawo, ładnie. Weź AWP tam moją na, jest chyba na wiesz, na rampie.
Spróbuję, spróbuję. Szybko.
No, nie zdążysz.
Nie zdążę.
Szybko, klikaj! No, brawo.
Jest!
Daj. Dajesz?
Nie pytaj jak.
3.
Rampa jeden leży.
O, już.
Nie rzucaj nade'ów tam.
Taka była pod B.
Ej, cofa, cofa jeden. Paka była u mnie. No ja też mam dosyć takiego.
Awka jest, nie pikuj.
Szczerze, strzelam, strzelam gówno, nie dostaję tego. Po co?
A na overpassie nam idzie zajebiście.
Bomba.
Pomocy.
Na drabinie.
Weź awkę. Wyjmą go.
Mogę najpierw dograć rundę?
No to dogroń, ale potem weź.
Masz pakę?
Mam pakę.
Uch, jest CT!
Co to jest? O Jezu, on się w ogóle nawet nie ruszał.
Jezu.
W sensie...
Jak on tam wszedł?
A czemu ty Mołotowa rzucasz?
Jak on tam się dostał?
A pakę masz, dobra.
No bo ma pakę, no.
Przez A był.
Laga miałem, laga miałem, laga miałem, laga miałem, laga miałem, laga miałem, laga miałem.
Nie, dole. Jest coś pod B?
Wchodzą rampę? O, ile tych granat?
Jeden jest na bicie, 30 dostał.
Mhm.
Nie chce mi się.
No pikuje tak pewnie, jakby wiedział.
A już dojechał, czy nie?
No bez kitu.
Rampa. To jest A.
Idź też Goleszów.
To jest A!
Mhm. A nas dwóch zostało. No to super.
Bierzcie broni save. A nie.
Czy nas poskładali?
Ale dupy to mam.
W piździe jesteśmy. Bo teraz w ogóle kasy nie ma.
Skrepeta się wyłożyła, wszedł mi rampę, z rampy mnie zabił.
Mnie jeszcze znając życie zajdzie plecy od tego. Mhm.
Save'uj.
No ta.
Słyszałeś główka. Plecy.
No dwóch, no z dwóch stron, z trzech stron chyba, no.
Miałeś save, no i tak.
Trzech z trzech, no.
O to chodź się chociaż zbustuj na tym.
Nie raz.
Tu?
Ja się czuję.
A to sprawdzają!
Ta.
No to chodź.
Z mózgiem, no.
Ale to je ino w Goleszowie w sklepie.
Dobra, to ja ci tu podam info. Jest jeden. A?
Most. Most bomba.
Jeden był. Jeszcze jeden.
Już lecę. Daj AWP.
Słyszysz, Mrox, umówmy się tak.
MK.
Jak w tym meczu zrobisz twój rekord, to ci daję moją kosę.
No już.
A mogę ja? Mój rekord to 30 ileś.
Nie, spierdalaj, wyjebam go. Jebać cię do dupy. Oczywiście pierdolony.
Czemu? To nie jestem ty.
To się muszę postarać.
Jestem lurkerem.
Ej, ale...
Ja nigdy 40 nie wykręciłem.
Jak coś to trzymałem palce skrzyżowane, jak to mówiłem, ale dobra.
Kto jest świadkiem, że on mi daje kosękę?
Trzymałem palce
Zrobię rekord.
Ja jestem świadkiem.
skrzyżowane, stary, trzymałem palce skrzyżowane.
Tam są Mołotowa.
Nie dawaj tych najdów tam.
A, 97.
No i na cholerę to najd. Jak ja tu siedzę.
Nie mamy nikogo na B.
Spadłem.
Czy ty skróciłeś B całe? Mów, jak coś skracasz.
Jak nikogo na B nie ma? Czemu Kumbroxa nie ma z nami?
I jest.
No zdechłem, bo jakiś gościu recoila nie wciągnąłem.
A.
Gościu miał 97 KP.
Spoko.
I heada dostał. Henryk, masz najda rzuć.
Fajny timing!
No tu broń ci poleciała tylko jakaś.
Ja podejdę od A. Ja nie, ja wezmę B, B, B. A. Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Ja mi patrzę. Bus!
Jak coś patrz, może B.
Bo! No ludzie!
Koleszów?
Plecy chyba, nie wiem.
Stanął mnie.
Nie, nie, nie.
Weź może ławkę.
No i zasejwuj.
O, ejsik, ejsik.
A nie, bo 1 na 1 już ma. Nie. Nie mogę.
Wykonałeś oślepiający taniec.
No, wykonał oślepiający taniec. White'a szybko sprawdzaj, nie masz czasu.
No, wiesie, wiesie, wiesie.
Czas, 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 czas.
Masz defuza, masz.
10 sekund, 10
No
Ej, do it.
sekund.
teraz mi.
Przegrałeś.
White, white, white!
White, widziałeś! White, widziałeś!
Nie widziałem.
Idiota, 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 idiota.
Dobra, ale nie wywaliłem się za zero jak ty. Ty trzymasz w skarpecie?
Jest, on nam idzie dużo.
Fleszuję rampę. Aha. A skąd wiedział, że akurat tam idę i se czekał tam?
A może info dasz?
Ej, bez kitu, to ten sam mnie tak samo zabił.
Wentylację.
Ten general coś tam to jest smerf jak chuj.
Albo cheater.
No wątpię, że 4.
Brawo. Tero mogą być, czy?
Mogą.
Jak kryję B, jakby są.
Rampę skróciłeś?
Ja wszedłem całego mida i Tero, tam nie było ich.
Nie może być rampy.
Idą, idą.
B czy A?
Schody.
Nie, to ja byłem, to ja byłem, to ja byłem.
B. A.
Nie.
Albo że to ty biegłeś.
Golszów?
No mi się wydaje, że Goleszów.
Ja biegam.
Nie, nie, nie.
B wchodzą.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Schody.
B wchodzą Kumbro.
Kule. Co to?
Co? Co on? Czemu on zawiesił się?
Czemu on się zatrzymał?
O, jest już, jeszcze przeżyłem to, nice.
Rek.
Ja tylko ze Stachem idę teraz, bo on ze mną boosta zrobi.
Ja zagram idę. Idź na B, Kumbrok dla nich.
To, no, ja sobie poradzę z tym. Tylko szybko, daj tam tego smoka i podsadź mnie najpierw. Na murek mnie podsadź, pierw na murek mnie podsadź! Nie mówcie.
Skoczysz, czy nie? O.
Ta. Skoczę, dobra, ładnie. Czy nie widzą nas?
Działa, działa, nie widać.
Skarpeta! Ta, wie o mnie!
Jeszcze jeden.
Kurde.
Ładnie.
No i zepsułem boosta trochę. Raczej ja. Tylko ja mam 0.
Nie, mid jest paka.
Mid, paka.
Był na skarpecie gość.
Nie ma, nie ma.
Jest, jest! No minus 53, dawaj go. Rampa. Brawo, weź kałacha może.
Nie, ja nie, Janka.
Dobra, no to weź.
Chciałem mi pewniej się z M-ką.
Paka była mid. Mógł pójść B.
Tam ci kumrok kałacha widać jak coś, jak tam stoisz. Jest, Goleszów!
Jest Goleszów, Goleszów!
Ładnie. Jaka dwóch obiłem?
Paka albo cofnął, albo jest na B głęboko. Bo był na B. Na midzie znaczy.
Goleszów!
Ładnie.
Dobra.
Nice.
Dziękuję.
Jest tam mid. A wupa posrana.
Dziękuję bardzo za dropa wszyscy.
Oj, oj, oj.
Nice.
Ale Nate mi nie wyszedł.
Idę się kurwa wyłożyć.
Ale mi wyszedł na szczęście. Jest ta rampa scout, rampa scout.
Jest z tyłu. Schody. Paka.
No już, już, już.
Gdzie ty się z nim minąłeś? Na schodach jest.
Patrz mnie Goleszów ktoś.
A.
Kumbrak jest na Goleszowie.
Mhm.
Stachu plecy chyba.
No bo się nie wiem, gdzie jest, ale słyszałem go.
Ja myślę, że jest na Heavenie.
Lobby. To był lobby. Wait.
Awka jest w lobby.
To ja już się zabijam do końca gry.
Może być jeszcze picie, czy nie?
No.
W lobby są.
Słyszałeś reloada.
Jest ktoś na Goleszowie? Jest Stasiek, nie?
O, widzę.
Gosze mogą iść.
Goleszów będą szli.
Goleszów.
Goles.
Dużo.
Cofnij, cofnij, poczekaj.
Ja.
Wszyscy?
Jeden.
Ta.
CT chyba.
A czyli dwóch tam jest, dwóch tam jest.
CT.
Co? No!
Nie.
O Boże. Nie ma.
Nie no.
A reload!
O Jezus! Na blisko jest.
Uciekaj, uciekaj.
Czasu nie mają.
Nie wychylaj.
Ten maloła.
Prawo. Lewo.
Jest, dobra.
Dobra, wywalone w to.
Dobra, jest, jest.
Nie wiedziałem, co mam patrzeć.
Ja zwarzywiłem straszne, straszne warzywo.
Czasu nie mieli.
Znowu.
Co znowu?
Jest tam, na mi...
Pit, jak on widzi? Minus 66.
Jest tam. Skurwysyn. Coś pod A. Coś pod A.
Woda, powiadasz.
No.
Odchodzę. Wychodzę z B, zostawiam B. Mam kurwa dość tej mapy, naprawdę.
Czekaj, bo się pogubiłem.
Patrzę short. Patrzę short. Patrz rampę.
Ktoś tam jest?
No mógł być.
Nie. Nie, ja już nie gram, nie wiem. Po godzinie przerwy ja w ogóle nie gram.
O Boże, short!
Nie mów, że nie grasz, bo ja zaraz nie będę grał.
Short i rampa z dwóch stron dojeżdżają.
Ja nie mam pieniędzy już. Pleców będziesz miał.
Ładnie.
Defuj.
F. Defuj. Ci zaraz czas porobi. Defuj!
Dobra, on skinie, trudno. Nice try. Co? Aha!
Awk chyba.
Zdąży.
A faktycznie chyba jest up. Jak plus.
No nie mogę się ruszać.
No to wpisz jeszcze raz plus back.
No zrobiłem to. Bo myślałem, że se... A, dobra.
Stachu, nie dojeżdżaj albo dobra.
Jest jeszcze drugi.
Gdzie?
Awka.
Mhm.
Na schodach. Ten.
Dwóch pod B, dwóch pod B, dwóch pod B, dwóch pod B. Chyba dwóch pod B jest.
Chill.
Patrz goleszów ktoś.
Nawet na pewno.
Patrz goleszów ktoś.
Na rambusie jest gość.
Włodek, patrz goleszów, proszę.
No ale ja patrzę ze scoutem, no na gole nie pójdę ze scoutem.
Ale ja ci już tu patrzę, już tu AWP. Ja już ci tu z AWP patrzę.
Ja pierdolę, kurwa.
W picie są.
Gdzie jest? Masz najka w prezencie. Czy nie chciałeś mi drop?
Teraz wykonaj oślepienie.
O, dzięki.
Koniec.
Mefiud, wielkie serce.
No mi się nie chce grać. Te pasy.
Idę B teraz, idę raz B.
Nie wiem, za łatwe są te mecze.
Ale dopaleni. Są?
Wiem pod B.
Daję flesza, daję flesza.
Coś pod A jest?
O Boże.
Dobra, B mają, mamy zamknięte B całe.
Coś pod A?
Mid coś.
Nie idziemy jeszcze, nie mamy informacji.
No dobra, to ja
Mid coś.
Flash zaraz rzucę.
zostanę, ty idź może.
Mid! Dobra, jeden leży.
Pikuję rampę, nie ma nikogo.
Jeszcze jeden. Co jest?
Gdzie?
Idę do was bez bomba. Mid bomba. Czy to nie mid? Bo na tej mapie to się nie da.
Czy on jest Golesz?
Bez kitu.
A nie, to Włodek. Brawo.
Bo pakę mamy odsłonioną.
To.
Gdzie są?
Idę od side'a B.
Idź też A, dobra, ja idę A.
No kryj mi ktoś schody.
Jest, jest, jest!
Gdzie?
Nie!
Ja.
Nie, popłaczę się zaraz.
Gdzie? A, B.
Trzymaj się.
Boże, wszystkie kule przeleciały obok jego głowy.
Aureolka tak zwana.
<laughs>
Patrzę Goleszów. W sensie Mida z Goleszowa.
1A. 1A jest.
No ale myślisz, że on mówi faktycznie?
No on daje...
Plecy możecie mieć, ale on daje...
O, co to ma być?
Akurat gościu daje good info. Wiesz?
Nie ma czasu, już nie podłoży paki. Daję decoya i wchodzimy, dobra?
O, miałem wielkie serce.
3, 4, to jest decoy, lećcie. I za podziemną. Ładnie. Wchodzę skarpetę. Jest! Zero ma, zero ma! Co? 26, kurde. 26 short.
Zwolnij.
Nie!
Gościa się nastrzelałem o tyle, że to jest hit.
A jest Heaven.
Gdzie są?
Heaven jest.
Iść B?
Last backside. Być może.
Iść B?
No nie ma już backside. Nie!
A słyszałeś na sensie.
O Jezu!
Ja pierdolę.
Ja.
I teraz wszyscy zamknijcie oczy też.
72 minus.
Na strzała chyba. Na dwa.
Thanos. Oj, na dwa, jeszcze jeden strzał.
Jeszcze jeden.
Fejkuj, fejkuj.
Windy idzie. Chyba, nie, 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 nie idzie. Dobra. Heaven.
To da się skanować?
Dobra, plant chyba.
Nie da się. Sprawdź, czy jest i... Dobra.
Wycofaj się.
Idę. Dobra.
O, nie był na hita.
Nie był na hita, to ja nie wiem.
Nie, dużo dałem mu.
Sprawdź sobie w
Dobra, ładnie.
Ja mu dałem 72.
konsoli.
Peniu, chodź Rambusta.
No dobra.
Patrz.
Nie uda wam się ten rambus.
Uda, uda.
Nagram se z nim. Wywalę się.
Zamknij pizdę. Zamknij pizdę.
Właśnie, uda się.
A idę się wywalić, więc uważajcie.
A i na tej mapie już jedna osoba wyleciała z teamu.
Klucz taki.
A.
No.
3, 2, 1.
Arman.
Udało się, widzisz?
Wow!
A?
O kurwa, udało się.
No i pięknie, no i mówię, że się udało.
Nie, serio?
Podjeżdżamy B teraz od mida, no.
Lecimy, lecimy. Kolesiowym wjeżdżam.
Mamy entry.
A jeszcze
Zamykamy ich.
Filar, filar.
narożnik na B.
O Jezus.
O Boże, ale rak. Czyste B, wchodzimy. Kładę pakę.
Nie, poda dwóch.
Ktoś to musi sklipować.
Jeden lekko odbił.
Będzie na YouTubie.
Jest.
Wow.
Czy mi zadzwonił?
Patrz, patrzę goleszu, patrzę goleszu, patrz mi plecy.
Tak, ktoś do mnie zadzwonił. Myślałem.
A we dwójkę jesteście.
No.
Co?
Schody?
Cicho.
Dużo chyba.
87 dostał. On leci po nich.
Nie! 10 sekund.
Ja to...
On nie może mieć defa.
Ty miałeś lagi?
On nie może bomby znaleźć.
Nie zdąży, nie zdąży, nie zdąży.
Nie zdefuję, nie zdefuję, nie zdefuję, nie ma szans.
Zdąży. Nie. Nie zdefuję. Nie.
Jak on zdefuje?
Jest!
Jest!
Pięknie.
To co jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jest.
Daję łanuj na goleszów. Cofnij, Stasiek.
Był tu. Albo nie?
To patrz.
Idiota.
Nie był.
Jest bus, jest ten gay spot.
Chodźcie poda. Chodź, Stasiek. Patrz.
Idę, zmierzam. Co tu?
Niech go tylko.
Nie ma.
Dobra.
Nie, nie
Windy? Leży.
Plecy!
Heaven.
Nieśmiertelny! Kiedy mu dałem?
Tam, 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 tam.
Nie ma. Chodźcie. Patrz, idź Stasiek skarpetę.
Nic nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, nic.
Albo... Oho!
1 na 0. Weźcie Mołotowa na tego, na backside'a.
Ładnie.
Nie wiem, ma skauta, pewnie heaven macie.
Aha, aha.
Dobra, ja tam palę już.
Weźcie, zróbcie Mołotowa na backside'a.
Jest główka one way chyba.
Stachu.
Chuja tam nie one way.
Ta, jest. Zeskoczył.
Dostał z najda, dostał z najda.
Jest jeszcze dalej ma tego noja, kurde.
O jest. Czekał na mnie.
Smoka nie kupiłem.
Czytałem ją, ale zapomniałem o niej.
Strzelają coś.
To nie była ta z one wayem na midzie?
Chodź, Kambro. Podsadzisz. Podsadzić?
Tak była. No i gdzie?
No to kurde, to jednak umiem ją.
Chodź.
Aha, no i jeszcze spadłem sobie jak debil.
Minus 3.
Jest yellow, albo AWP, albo scout jakiś.
Na lederze.
No co jest? Co on rozdaje? Odpalił się, odpalił się.
Cofnął A, cofnął A. Nie ma go A chyba.
Spróbuję.
Bo oni będą za chwilę rotować.
Czemu Stachu masz celownik ścianę?
Jest snajper.
A! Plecy już mi zrobił, no kurna.
To jest taktycznie. Oj, ja nie mam czasu.
Save, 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 nie mamy
Tak
Save, save, save,
czasu.
jak USP taktyczny.
kałacha.
Save. Idź se cement, cement. Dzięki.
Włodek, daj nejda.
Odsuńcie się, idioci.
Dajcie mi nejda.
Ja
No
Chodzimy czy nie?
łzawię.
tak, tak, teraz, teraz! Ty plecy, Włodek, patrz.
26.
Side, smoke.
Ja łzawię, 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 łzawię.
Plecy! Nie plecy, znaczy jakie plecy, przepraszam.
Nie, odpalił się.
Czemu on przez... Co on ładno? Ja sobie jakiegoś wymyślił z tych smoków.
Nie, stoi w smoku i strzela.
No?
Bez kitu, będzie 15-15.
Dałem na Goleszów, oj, oj, oj. Dobra, mamy na Goleszowy smoka, daję wam flesza.
To jest perfekcyjny najdę.
Chodźcie, 3, 4, teraz.
Znaczy...
Teraz! 0 ma, 0 ma!
Konek,
50, kurde. Do prawo.
zaczęli grać.
Od razu do prawo.
Kumruk stoi się kryje.
Nam idzie, halo, czemu wy nie się stoicie w miejscu?
Weź.
Okay. Jeden ma 50 loła.
Dostanę milion nade'ów.
O Jezu, cement jest na Goleszów.
Na cement, pod Goleszowym jest.
Pod Goleszów.
Jeszcze broń i wejdziemy A.
Pod Goleszowym, Kumbrox, pod Goleszowym.
Może boost.
No, może zróbcie. Na cemencie, Włodek.
Nadal jest cement i na midzie.
Save, save.
A WP już gówno zrobisz chyba.
Chyba na buście jest.
Jestem odpał jeszcze, żyje ten odpał.
Nie.
Nice try.
On wie, kur.
Dajcie pakę tylko.
Ale ja patrzyłem plecy.
Daj pakę, pakę, pakę błot, pakę błot. To ty patrz plecy.
Wbiegałem.
No raszujcie, no raszujcie, nie ma co.
No chodźcie, no ale reszta!
No nie stójcie, wbijajcie.
Daj smoka już i idziemy.
Cześć.
Nie wiem.
Odpalili się. Mieliśmy sajta. Mieliśmy.
Ja jeszcze nic trafić nie mogę, nie?
Nie, to będzie 15-15.
Panowie.
Przerwa.
No przerwa, no ludzie. I co teraz?
Nie wchodź, nie podchodź dalej.
Przyspieszamy czy nie?
Aha, dobra, to bombarduję serwer.
Zawką będzie kurwa.
Ktoś bombarduje
A ja wiem.
Cement jest.
serwer.
O, dostałem granata centralnie pod nogi.
Tam będzie. A! Fajnie.
Wycofaj się na.
Fajnie!
Dobra, on nie żyje, nie żyje ich najlepszy.
AWP jest na tym. Na A.
Poczekajcie, mamy 4 na 3, nie zabijcie się.
Headshot, headshot jest.
Chodźcie poda powoli.
AWP jest już pode
Ja jestem
Tam jest ten odpalony.
mną.
półprzytomny, chłopaki.
Ktoś był na lederze?
Ja byłem.
Nawet nie widzę, nawet go nie widzę. Dostaję na mordę. A W na Leder.
A cement jest, czy nie ma?
Nie wiem, może być.
Naprawdę dostałem. AWP jest na Heaven.
Na heavenie?
Tak.
Flesze macie, flesze.
Słyszę, skarpeta będzie, albo... Nie, Jezus.
Musicie wejść.
Weź mi diabelo na plecy wejdź może.
W sumie racja.
No ja jestem.
30 sekund, nie zdążę wejść dobrze na plecy.
Ja jestem.
Za 30 sekund.
Dobra, obstawiaj ktoś headshot. Kładę pakę.
Leży.
Nice.
Brawo.
I cofaj, od razu cofaj.
Ciup. Tylko nie spadnąć.
Ładnie.
Jeden.
Nice. Proszę. Proszę. Ja eleczkę na nich na czacie przygotuję już.
Dobra.
W pleców patrzcie. W plecy patrzcie.
Patrzę skarpety. Nie!
Nie, on jest tutaj. Rzucił najda.
Jest!
Koniec!
GG!
Eleczka, eleczka.
O, co dostałem?
Wydyry.
Recoil case.